Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Forever i zapraszam was do kolejnego openingu na moim kanale. Tym razem wracamy do stronki case drop kropka e u i właśnie z tym, z tą nazwą tej strony, jeśli wpiszecie sobie akurat do, do waszego niku, to możecie odebrać sobie dzienny bonus. Ja ten dzienny bonus już odebrałem. Możecie teraz na waszych ekranach zobaczyć właśnie, jak to się odbywa. Możecie też wygrać właśnie jakieś różne skiny, ale głównie to są darmowe takie bonusiki w złotówkach. Jeśli chcielibyście odebrać darmowe skiny, wystarczy, że wejdziecie akurat tutaj darmowe skiny, wpiszecie kod referencyjny Foruś, ewentualnie możecie też wejść na tą stronkę przez link zamieszczony w opisie z mojego reflinku i też dostaną skrzyneczkę oczywiście dostaniecie. Możecie też doładować sobie konto metodą P S C, przelewem bankowym, G dwa A, S M S-em, SimPayem i tym podobne. Tutaj naprawdę jest dużo, że tak powiem, opcji. No i jeszcze tak powiem Wam, że o-, z opcją premium możecie też ulepszać skiny, możecie też otwierać właśnie skiny, e, sk-, przepraszam, skrzynki premium. Możecie też wziąć udział właśnie w loterii premium, no i macie też, że tak powiem, lepszy drop właśnie w tym dziennym bonusie, o którym wspomniałem Wam wcześniej. Odnośnie bonusu, to tutaj mamy zwykłą taką loterię na A K Vulcan Wellworn i jak wziąć udział? Wystarczy, że otworzycie byle jaką skrzyneczkę na tej stronie i automatycznie jesteście wpisani właśnie w tą loterię. Także zapraszam, darmowa skrzyneczka, otwieracie jedną skrzyneczkę i bierzecie udział w loterii. Jest tutaj coś takiego jak program referencyjny, gdzie będziecie mogli też sobie polecać swój reflink, też zarabiać na tych skrzynkach. Ja akurat mam swój kod Foruś, no i tutaj, że tak powiem, jak jeśli wy otwieracie skrzyneczki, to też jakieś tam pieniążki mi, pieniądze mi wpadają. Wypłacam skiny ewentualnie i będę mógł takie skiny właśnie też rozdawać. I tak, co do skrzynek, to mamy tutaj skrzynki takie zwykłe case dropu, limitowaną edycję pięćdziesiąt procent taniej, skrzynię pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli mamy tutaj akurat pięćdziesiąt procent szansy na Decimatora i pięćdziesiąt szansy, pięćdziesiąt procent szansy na inny skin. Mamy skrzy-, skrzynie takie promocyjne różne i skrzynię akurat premium z lepszym dropem. Weźmy sobie może, otwórzmy tej połóweczki pięć. Zobaczymy, czy jakiś Asimov nam poleci. Mamy dwa. Także, także fajnie. Jeszcze raz sobie otworzymy. O kurczę, automatycznie już to już leci. Otworzymy sobie z pięć i też akurat jeśli mamy konto premium, o teraz poleciały trzy, to sobie coś tam będziemy mogli e, ulepszyć. Jezu, wpisałem, wcisnąłem jeszcze raz, chciałem po prostu otworzyć inną skrzynkę premium. O kurde, znowu trzy e, Asimowy. Ja tutaj przeczytałem wyjść, a nie jeszcze raz. <laughs> Słuchajcie, właśnie tutaj mamy e, ulepszanie skinów, ale to, to tym się zajmiemy na końcu. Zobaczcie, że troszkę... Uuu, field tested Asimov, kurczę, jakie...
Fajne dropy wam powiem. Otwórzmy może... O, skrzynia tygrysia. Mam tutaj same takie tiger, tiger tuty i Bengai Tiger. Myślę, że e, nam poleci e, ten Bengai. No właśnie, zobaczymy, może nie szastajmy tak pieniędzmi. Fajnie by było, gdyby poleciała jakaś e, koska. No ale oczywiście to byłoby zbyt, zbyt fajne. Weźmy jeszcze raz. Ostatni raz. Może poleci jakaś kosunia. No jednak nie. Jednak niestety. Sorry Gregory. Otwórzmy sobie dwie. Myślę, że jak dwie pójdą, będzie raźniej dwie skrzyneczki, no to jakaś koska na pewno poleci. Hmm, nie poleciało. Absolutnie nic, czego bym chciał. E, edycja limitowana. Zobaczmy, czy tutaj mają coś takiego fajnego. Knife, piętnaście procent easy. Ciekawe. Pewnie poleci Safari Mesh, tak jak e, zwykle, albo Uncharted. No właśnie, Safari Mesh. Otwórzmy sobie jeszcze raz. I tutaj mamy właśnie też, zbieramy monety za każde otwarcie e, skrzynek. Potem będzie można ak- akurat otwierać sobie skrzyneczki za te monety. Nie wiem, coś troszkę akurat e, laguje przy otwieraniu skrzynek. Tutaj mamy też e, ostatnie właśnie e, te dropy. O, Safari Mesh, kurczę, patrzcie jakie dropy na stronie głównej. Tutaj też będziemy mogli obserwować e, wypłaty e, live. Jeśli akurat ja wypłacę jakiegoś skina, to też będzie akurat na tych wypłatach live e, zamieszczone ta informacja. Weźmy sobie może pięćdziesiąt pięćdziesiąt. O, pięćdziesiąt procent szans na kosę. Jasne, wchodzimy w to. No i jest kosa. Jeszcze raz. Uuu. Fajnie, fajnie. Jak poleci yy, ta naklejka, to spadamy stąd. Uuu, sporo. Sporo tutaj, że tak powiem, zarobimy. A, aha, dobra. Nie stać nas. <laughs> Mamy piętnaście ziko w kieszeni. Otwórzmy sobie, może coś będzie za... O, dobra, dajmy szansę jeszcze tej skrzynce. Oby nie Safari Mesh, bo, bo będzie płacz. Nie! Nie! Po prostu nie. Za złotówkę. Za tą złotówkę to wiecie. To można sobie wsadzić w kieszeń. Ustaw. Tutaj mamy teraz tak. Yy, ulepszanie. Ulepszmy sobie może tego na, yy, no powiedzmy razy pięć. Na razy pięć rzadko kiedy siada i tutaj, no właśnie, jak jest, pali się na czerwono, to wiecie, że już nie siądzie. Tutaj ustawmy sobie może na, ona takiego StatTraka Asimowa.
Pięknie. Ulepszony skinek. Ulepszmy sobie może... Hmm, może tego Chantico's Fire. Może razy dwa. O nie, na stickera. Że ja też nie patrzę na takie rzeczy. No i właśnie, no i... O. I to się stało po prostu. To najlepiej chyba opłaca się na półtora ulepszać. Mhm. Właśnie powiedziałem coś, co, że tak powiem, sprawi, <laughs> że nikt nie będzie ulepszał. No może na dwa razy. Battle Skirt. Jeśli uda się ulepszyć tego skina, to wypłacimy go sobie. Niestety. O rety kotlety. Same awopki, asimowki. Ulepszmy sobie może tą. Na Via Knife. Na dwa, nie. Na tego W W. Ursus Knife. Ursusa jeszcze nie miałem i chyba mieć nie będę. No kurczę, nawet na te półtora w ogóle nie idzie. A ulepszmy sobie może tego, ten shit na dziesięć procent. Przecież też nie ulepszy. No właśnie. Te Wormgady będziemy lecieć na, na, dziesięć, na dziesięć razy. Może któryś z kolei siądzie sobie. Nie. Next. Wszystkie do Titana Katowice mi akurat chcę ulepszać. Next. Dobra, został ostatni. Worm God. Wydawało mi się, że ja dostaję te Safari Mesh, a to Worm Gody poleciały. Dobra, ulepszymy sobie może... Spróbujmy jedną kostkę. Jak tej ulepszy, jak tej nie ulepszy, to nie będę... O! Fajnie, ulepszymy sobie może jeszcze tą. Do drugiego takiego stiletto. Jednego już mamy, to... Kurczę, drugiego też mamy. Próbować jeszcze dalej ulepszać. Rękawiczki! Od kosy do rękawiczek. Patrzcie, udało się! Uuu. Dobra, to może poświęcimy jednego Asimowa na razy dwa, co? Czy się uda? Trzymam. Ostatni raz próbuję. Ostatni raz i dajemy sobie święty absolutnie spokój. No dobra, to jeszcze raz. Udało się. <laughs> O kurczę. No powiem wam, że jak na razie fajnie wszystko to poszło. Dobra, jesteśmy na y, moim profilu. Tutaj właśnie dostajecie też taką ikonkę y, premium. Jeśli sobie to premium y, wykupicie, tutaj mamy, że tak powiem, nasz drop. Y, zaznaczę całą stronę. Patrzcie, zaczynaliśmy mając tysiąc siedemset, a udało się wyjść na y, dwa tysiące trzysta.
No powiem Wam, że drop na naprawdę całkiem, całkiem w porządku. Spróbujmy sobie może wypłacić jakiegoś skina. Jeśli mm, nie uda się, właśnie, error. Czasami zdarza się tak, że są problemy z wypłacaniem skinów. Wystarczy po prostu poczekać do, od kilku godzin do, myślę, że do dnia bądź dwóch i wtedy ewentualnie można takiego sobie skina wypłacić. I nieraz miałem takie problemy, że akurat próbowałem wypłacić jakiegoś skina. Nie było go, więc musiałem, że tak powiem, spróbować wypłacić innego. Musiałem powiedzmy na przykład tego sprzedać i wybrać innego skina. Ewentualnie można też na przykład spróbować sprzedać jednego skina i wejść sobie na przykład w sklep. Wpisać sobie tutaj cenę odpowiednią i może znajdzie się akurat taki skin za taką gotówkę, jakiego chcielibyście dostać.
No także jak widzicie, mam tutaj czekanie na sprzedawcę. Musiałem sprawdzić, czy da się wypłacać już skiny. Musiałem, jak widzicie, zakupić kilka skinów właśnie w wartości sto pięćdziesiąt złotych, ponieważ nie mogłem wcześniej nic wypłacić, a do takiej kwoty mogłem, że tak powiem, wypłacić sobie z tej stronki. No i wybrałem sobie tą M cztery jeden S. Musiałem poczekać dobę mniej więcej na tak jakby dostępność tego skina, ponieważ nie każde skiny, które akurat wylosujecie, będą akurat dostępne, że tak powiem, od zaraz. Także za chwilkę już tutaj zobaczcie, że pomyślnie odebrano skina i zaraz pokażę Wam go w grze. Ok, także jesteśmy już tutaj w grze, mamy pierwszy właśnie inwentory, pierwszy itemek, jest to właśnie ta emeczka, którą wypłaciliśmy z Case Dropa. Także ogólnie stronkę polecam, z tym, że nie denerwujcie się, jeśli nie dostaniecie, że tak powiem, skina tego samego dnia, co chcielibyście akurat go, co akurat wypadł Wam ze skrzynki, czy sprzedaliście i kupiliście coś ze sklepu. To troszkę czasami potrwa, czasami dzień, czasami dwa, ale wszystko będzie w porządku, bo skin tak czy siak do Was dotrze. To, to co teraz akurat nagrywam, to, że tak powiem, jest już na drugi dzień od tego wcześniejszego openingu. Także zapraszam i mam nadzieję, że otworzycie jakieś fajne skiny na tej stronie. Trzymajcie się, pa pa!